Podzielę, robię parkour. O. O. Szybko. Bo mnie hugy wugy zje przez szałas. Nie wiem, gdzie się tu wychodzi, a przez szałas. Kurde, utknąłem w szałasie, ale no, no skibidi. Szybko tu. Dobra, przechodzimy przez to. Szybko. Dominating, ale dominating, dominating. Szybko. Przez kolejny szałas. Teraz przez huśtawę.
No to będzie prawdziwy parkour.
Kur... Nagrywa się. Dobra. To się stało, ale przyszedłem. Uuu. Szybko, szybko. Na kolejny parkour, szybko, gdzieś muszę znaleźć. Się teleportował mnie za nie tego, że szałasu Hugy Wugy mnie zaraz złapie. Hugy Wugy, zostaw mnie! Hugy Wugy! Go Wugo, zostaw mnie.
Hugo, Hugo.
I to na koniec dzisiejszego parkouru. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Dziękuję bardzo.